Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie...
Salve, frater. Chwilę mi zeszło, co? Chwila. <laughs> No, tak to już jest z obleganiem rothoków. No cóż, postaram się wam to jakoś wynagrodzić. Generalnie w tym miejscu powinien być dosyć bombastyczny montaż, ale z racji na to, że system praw autorskich twierdzi, że nie możemy mieć fajnych rzeczy, jest e, krzyżackie disco i szczerze myślałem, że będę bardziej zdenerwowany, ale jakimś cudem nie jestem. Wręcz twierdzę, że to jest nawet bardziej w moim stylu. Zresztą sami zobaczcie.
Die Eisenfaust am Lanzen scharf, die Zügel in der Linken, so sprengt des Reiches Ritterschaft und ihre Schwerter blinken. Hey ja, hey ja, hey ja, hey, hey ja, ho, und ihre Schwerter blinken. Hey ja, hey ja, hey ja, hey, hey ja, ho, und ihre Schwerter blinken. Das Balkenkreuz, das schwarze fliegt, voran auf weitem Grunde. Verloren zwar, doch unbesiegt, so klingt uns seine Kunde. Hey ja, hey ja, hey ja, hey, hey ja, ho, so klingt uns seine Kunde. Hey ja, hey ja, hey ja, hey, hey ja, ho, so klingt uns seine Kunde. Es flattert hell im Morgenwind.
Przed rozpoczęciem gry zostaniemy zapytani, czy chcemy zmienić któreś z większych ustawień. Ja osobiście zostawiam je na domyślne. Perisno jest o tyle fajne, że zamiast tych durnych wyborów, przy których trzeba się domyślić, co dostaniemy, tutaj możemy sobie wszystko wybrać. Zaczynamy rzecz jasna od poziomu trudności. I tutaj pewnie spodziewacie się, że powiem, że jedno z nich jest łatwiejsze od drugiego, ale to nieprawda. Każde ma swoje trudności i ułatwienia. Dodatkowo na tym modzie jest to nieco bardziej wyrównane. Dalej do wyboru mamy kilka ras. Normalny, nożouchy, rasista oraz Kiriakos. Ja oczywiście, jako czerwonokrwisty gamer, który zostaje postawiony przed wyborem jednej z wielu różnorodnych i interesujących ras, wybieram człowieka. Dalej mamy naszą historię. Każda z tych rzeczy będzie determinować, co zostanie nam przydzielone na start gry. Mój schemat postaci będzie wyglądał tak. Dlaczego? Bo jest kurwa śmieszny. <laughs> Osiem jeździectwa. W życiu bym nie wydał tyle punktów na to, ale jak dostanę to z góry, to pff, czemu nie? <laughs> Plus ten mod ma kilka naprawdę fajnych wierzchowców, więc czemu nie spróbować? W kolejnej karcie dostajemy już możliwość manualnego przydzielenia punktów. To, co ja zawsze lubię robić na początek, to zaokrąglić sobie atrybuty tak, by były podzielne przez trzy, ponieważ każda umiejętność nie może przekroczyć jednej trzeciej przypisanego do niej atrybutu. Na początek polecam inwestować w siebie i od razu wybrać, jak będziecie budować swoją postać. Ja na przykład jako nie wiem, jak będę budował swoją postać, ale wiem, że dużo będę jeździł konno, walił z całej epy i dowodził armią.
Gamer. Kalapą i chuj.
The chances of your survival are small.
Resztę w miarę grania jakoś sobie dobiorę. Dajemy imię? No co? Obiecałem coś komuś, to teraz muszę dotrzymać słowa. <laughs> I finalnie zostajemy postawieni przed wyborem wyglądu naszej postaci. Wygląd wybiera się mniej więcej w ten sposób. E, Pamiętaj, większość tej gry spędzisz w hełmie, więc nie ma co się przesadnie nad tym skupiać, ale ja mimo wszystko lubię, jak pod tym kaskiem siedzi coś relatywnie normalnego. Wchodzimy do gry i teoretycznie już możemy od tego momentu grać, ale Mount and Blade to sandbox, w którym to możecie sobie każdy parametr doprawić tak, by to wam smakowało.
I'm taking you to Flavor Town.
Zaczniemy od ustawień głównych. Tutaj możemy zauważyć, że poziom trudności jest określany procentowo, w zależności od tych znaczników. Ja będę grał na takich ustawieniach i już spieszę z wyjaśnieniem dlaczego. Automatyczne blokowanie, ponieważ <clears throat> Ni cholery nie idzie mi w tej grze takie zwykłe. I to zwłaszcza na modach. Nie wiem, gram w Bannerlorda, to gram na manualu i jest wszystko w porządku, jest wpyte właściwie. Uwielbiam grać na manualu, <laughs> ale przechodzę na Warbanda i, no i nie idzie mi totalnie, więc no cienki jest to, no co. <laughs> Obrażenia względem gracza? Połowa, ponieważ jak sprawy potoczą się tak, jak zgaduję, że się potoczą, to będziemy świadkami, to będziemy świadkami pewnego oblężenia, w którym to mam zwyczaj ginąć na strzała, zanim jeszcze dobrze się pojawię. Także to jest taka moja cicha nadzieja, że tyle wystarczy, by do tego nie doszło. Oraz na koniec Campaign A I na y, biedny, ponieważ z mojego doświadczenia zmienia to głównie szybkość tego, jak lordowie rekrutują jednostki. A że lordowie rekrutują inaczej jednostki niż gracz, to i tak to robią znacznie szybciej. A ja i bez tego będę musiał toczyć nierówne walki. I teraz pewnie myślisz, że to wszystko, jeżeli chodzi o ustawienia.
Tak. Otóż nie.
Teraz jeszcze dla zasady pokażę wam, że większość modów ma dodatkowo własne ustawienia. Dla ekstra smaku. Takie jak na przykład wyłączanie narzekań kompanów, zmiany odnośnie A I łuczników konnych, albo wiadomo, ustawienie poziomu uprzedzeń względem kobiet. Spokojnie, spokojnie, to turecka gra, tutaj można. Ale dobra, frater, trochę doprawiliśmy, pora na test smaku.
Mmm, so good and tasty.
Pierwsze co zrobisz, to zapisujesz i jedziesz rozwalić najbliższą grupkę bandytów. Zapytasz po co?
Ręka mnie swędzi, żeby panu przypierdolić, panie.
Ponieważ jest to stary, sprawdzony sposób na określenie tego, jak trudny jest mod, w którego grasz. Dzięki, Bartoś. Jeżeli jesteś w stanie ich wysolować, to znaczy, że nie jest tak źle. Jeżeli nie jesteś w stanie ich wysolować, to znaczy, że zsiesz. Przykro mi, takie fakty. Takie proste. Nie no, ja ja se robię. Akurat ci byli mega słabi. Zwykle bandyci w tym modzie są znacznie silniejsi. Zobaczmy, jak tam nasza sytuacja finansowa. Jakaś kurwa wykałaczka,
Ooh, yikes.
ochraniacz na dżondra, pęknięta kusza
You hear that snap? A crack.
i wygięte bełty, którymi nie trafisz nawet w stodołę z metra. Do tego jakiś sweterek,
Chodzi ci o coś?
podrabiane jordanki,
Borden.
Gordon?
Bo- <laughs> yeah.
Who bought it?
Um, Jordan's cousin.
Jo-
hełm, w którym wyglądasz jak cielok, no i sam cielok, na którym wyglądasz jak Radahan.
Do tego trochę pacioków i złom. Sprzedajmy złom i zobaczmy, czy nasza sytuacja ulegnie poprawie. O zgrozo, nie poprawiła się. Kto by pomyślał, że na złomie ciężko zarobić. Znaczy można zarobić, ale to na takim złomie premium. Wojennym znaczy się, bo jak powszechnie wiadomo, na wojnie zarabia się najlepiej. Ale wojna aktualnie nie bardzo leży w zakresie naszych możliwości, a do tego nam się trochę śpieszy. Musimy więc zgromadzić kapitał początkowy. Rozpatrzmy nasze opcje. Handel? Nuda. Przywłaszczenie cudzych aktywów? Niezłe, ale z tym sprzętem... <laughs> Hehe, czarno to widzę. No bo wiecie, dżuma.
Not funny.
No i finalnie moja ulubiona opcja – kłusownictwo. Znaczy, opcji jest więcej, ale wiecie, zasada trzech dla komedii. Już dawno się poddałem z byciem faktycznie merytorycznym. O czym to ja? A tak, Lasy Królewskie.
<laughs> Yeah, boy. Spicy meat. That lovely? <laughs> Mm, the aroma is a bit special. Oh, lovely.
Kilka legalnie ambiwalentnych polowań później i już mamy całkiem fajną sumkę. Oraz do tego wstępny sprzęt. O Jezu. <clears throat> Pomówmy sobie o nim. Pierwsze, w co zainwestowałem i również najważniejsze, to lepszy cielok. A właściwie nie tyle co lepszy, a wytrzymalszy. Dlaczego? Bo jak mnie strącą z konia, to jest mogiła. Tak długo jak jestem szybszy od przeciętnego piechura, mam ogromną przewagę na polu bitwy. Kolejnym zakupem była lanca, tudzież kopia. Nieważne co, ważne, żeby dało się tym bić z przysiadu, było długie i zadawało obrażenia penetrujące. Dlaczego? Już śpieszę z wyjaśnieniem. Większość jednostek tutaj ma dosyć maśniutkie zbroje, przez które ciężko się przebić, nie mając dostatecznie wysokich statystyk lub, i tutaj wkraczam ja na cieloku, wysokiego skalowania prędkości. Albo po prostu innego rodzaju obrażeń, ale to trochę podkopuje mój, to, co chcę tu powiedzieć, więc nieważne. Do tego chcemy, by nasza broń była jak najdłuższa, by zwyczajnie móc trafić kogoś, zanim ten trafi nas.
Dalej mamy tarczę i tutaj się nic nie zmieniło, bo zwyczajnie szkoda mi hajsu i punktów. Zbroja. Tutaj nie ma zwykle co się pierdzielić, po prostu bierzecie to, co daje wam najwięcej pancerza. Uwierz mi, nie ma sensu nosić lekkiej zbroi, tam się bawić w jakieś uniki i tak dalej. Jak stoisz w gradzie strzał, to stoisz w gradzie strzał. Najlepsze, na co możesz liczyć, to to, że się od ciebie odbije.
Maybe not.
W przypadku tej konkretnej zbroi to po taniości kupiona na e-bazarku. Wygląda biednie, ale jest tania, a statystyki nadal ma całkiem niezłe. Idziemy dalej.
Ej, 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 chwila.
Eee, tak? Słucham?
A na co ci ta kusza, co? Nie używasz jej chyba, żeby w łatwy sposób hejtować jednostki piechoty i wykorzystywać wady sztucznej inteligencji. Prawda? Prawda?
Co? Nie! Ja, ja, pff, ja w życiu, chłopaki. Przecież wy wiecie, że no ja, ja w życiu bym takich skurwysyńskich taktyk nie stosował. O, jaka fajna zbroja tej.
Yeah, boy.
Przenosimy się parę dni do przodu. Zdążyłem w tym czasie już się dorobić małej fortuny, przepuścić ją, odpracować, znowu przepuścić i tak w kółko. Zapytacie pewnie, na co ją przepuściłem. E, takiego wilczura se kupiłem, o. A jaki cichutki, o jest. Do tego ulepszyłem swoją zbroję, dorwałem taką zarąbistą basinetkę, ulepszyłem odrobinę kopię i gwóźdź programu kupiłem sobie taką kuszę. Pozwólcie, że zaprezentuję wam, dlaczego taka kusza jest taka wyjątkowa.
Hey, hey, that's pretty good.
Tak, to są topory. Ta kusza strzela ostrzami toporów.
I thought this was airsoft. I'm never doing that again in my life. Holy shit.
Do tego dorobiłem się takich statów. I zanim jakiś weteran dostanie zawału serca po tym, jak zobaczył, że wydałem jakiekolwiek punkty w żelazną skórę, proszę podać mi defibrylator.
Wstawaj, no! A, musimy pooglądać samochody na O L X-ie. Zapomniałeś? A potem leci Adam Małysz w T V P. Ciekawe, jak tym razem pójdzie mu na Wielkie Krokwi. Wstawaj, no!
Nie idź w stronę światła, ziomuś. Zobacz, na tym modzie to daje jeszcze rezista. Uwierz mi, to jest dobry wybór. Nie umieraj. O czym to ja? A tak, dwudziesty level zdobyłem. I to wszystko samemu. Zapytasz pewnie, a skąd? No co no, solujesz sobie grupki rycerzy po pięćdziesiąt osób i wpada tak dziewięćset expa za osobę. Ale przyznaję, że niektóre z nich to nawet po pół godziny kajtowałem, zanim ich wszystkich sam zrobiłem, także nie oszukujmy się, powoli, powoli zaczynam docierać do granicy tego, co da się samemu zrobić w tej grze.
Trzeba by się więc rozejrzeć za jakąś pomocą. Opcje są dwie: kompanii oraz zwykłe jednostki najemne. Jeżeli chodzi o jednostki, ja osobiście na początku lubię brać wszystko, co jeździ na koniu lub łatwo wyszkolić, by na nim jeździło. Dlaczego? Taką armią łatwo się przemieszczać, dzięki czemu łatwiej ci coś dogonić lub łatwiej ci uciec. A uwierz mi, tego drugiego będziesz robił dosyć sporo.
Oh shit.
A przeżywalność twojej armii na początku i tak będzie niska, więc równie dobrze mogliby cię chociaż nie spowalniać.
Welcome to Astaria, gentlemen. I will not lie. The chances of your survival are small.
A aktualnie i tak nie dysponujemy hajsem, by utrzymać większą armię, która będzie miała jakąś sensowną kompozycję. <laughs> Sensowna kompozycja. O tym sobie jeszcze pomówimy. <laughs> O, do tego jeszcze wrócimy. <laughs> Ale póki co, jak widać, my tu jesteśmy ludzie z maśniutkimi ambicjami i równie dobrze możemy zacząć je realizować już teraz. Pomogą w tym nam nasi kompani. Jak działają kompani? Pokazuję i objaśniam. Kompanów można spotkać w tawernach. O, tam sobie stoi jakiś. Patrzcie, jaki ładny, patrzcie, jaki okrąglutki, jak się uśmiecha, o.
To wiesia Haridonta, teki na lonta.
On chyba chce być moim przyjacielem. Ba... <clears throat> Ba... Barom... Baromburu.
Kurwa, jakiś ślimak był na tym, ja pierdolę.
Mam dla ciebie ofertę nie do odrzucenia.
Około tysiąc pięćset złotych!
Jak możemy zauważyć, nasz Brumbram ceni sobie swoje usługi. I tak jest z większością kompanów. Te ceny mogą się wahać od takich w miarę rozsądnych
A, między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena.
do absurdalnych.
Ile?
Aczkolwiek jeżeli któryś kompan życzy sobie za siebie sporo kasy, to to zwykle oznacza, że prawdopodobnie będzie z niego naprawdę maśniutki lord w przyszłości. Uiszczamy wyznaczoną kwotę i mamy nowego kompana.
To się nie dzieje naprawdę!
Mogą oni spełniać role przeróżne w naszej kompanii, zależnie od swoich statystyk, mogą być lekarzami, inżynierami, wojownikami lub szkolić się, by w przyszłości zostać lordem. Patrząc na naszego Baromburumburu, widzę, że raczej w przyszłości zrobię z niego miotacza lub wydam mu punkty tak, by wspierał jakąś z umiejętności drużynowych. Aktualnie jest to mało istotne, najpierw trzeba zadbać, by nasz Brumbarum
Ale frajer, widzowie, kur...
wiedział, jakie jest jego miejsce w armii. Przypisujemy go do wybranej przez nas grupy i dajemy sprzęt pasujący do jego roli oraz umiejętności. Ja osobiście mam zasadę, że jeżeli któryś kompan zdaje się od razu specjalizować w jakiejś dziedzinie, to go tam zostawiam, a jeżeli nie, to robię z niego kusznika. Ale chwila, chwila. My jesteśmy obrotne biznesmeny, nie? My nie mamy czasu każdemu wybierać, jaki ma hełm nosić, jakie ma statystyki i tak dalej, i tak dalej. Czas to pieniądze, nie ma czasu i nie ma pieniędzy. To się trzeba <laughs> Się, trza, się trzeba streszczać, prawda? To też z pomocą nam przychodzi takie małe, machne menu, w którym wybieramy, jak nasz Bam Bam ma sobie ulepszać swój ekwipunek. Sztalujemy nasze ustawienia i jedziemy sprawdzić, czy działają. Jak możemy zauważyć, nasz Brum Brum założył sobie czapusie. Ale dobra, nie pora na wygłupy, Barabara.
Wiesia, o, o, wiesia lero loco, wiesia eke porco.
Mam dla ciebie bojowe zadanie. Pamiętasz, jak mówiłem o swoich ambicjach? Chcę być królem Mambaryła.
Aha, dobra, nie wnikam, X D lol.
Możesz mi w tym pomóc?
Nie, kurwa!
Piękny człowiek. Dobra, kończymy na dzisiaj. No co, to spora gra. Nie omówię wszystkiego w jednym filmie. A po co ja w ogóle tak dokładnie to wszystko omawiam? Bo mam dosyć czytania wiadomości typu cyfrowy, fajny ten film z Mount and Blade'a. Kupiłem tę grę, odpaliłem i nie wiedziałem, co robić, to zrefundowałem. No jakbym mu zaje... przytulił go i powiedział, że nie ma problemu, ziomuś. Ja cię wszystkiego nauczę. Przynajmniej z grubsza. O czym to ja? A tak! Dziękuję wszystkim, którzy pomagali w tworzeniu tego filmu. Jesteście wspaniali. Niech wasz podatek feudalny będzie zawsze wysoki, a wasze cechy rzemieślnicze zawsze lukratywne. Do następnego, frater.